Siemano, graczu Majestic Roleplay. Zawsze twoją pasją było utrzymywanie porządku na mieście oraz trzymanie sprawiedliwości. Świetnie się składa, już dzisiaj możesz wstąpić w szeregi elitarnego departamentu LSPD. Jedynie wystarczy, że będziesz posiadał licencję na broń, aktywne badania lekarskie, brak przeszłości kryminalnej oraz certyfikat wojskowy. Już dzisiaj twoje marzenia mogą stać się rzeczywistością. Widzimy się wkrótce. Siema Jacob, z jakiego jesteś wydziału i za co kochasz swoją pracę?
Witaj, Benetti, ja jestem w K9. Kocham moją pracę, ponieważ jest interakcja z przyjaciółmi moimi, czyli psami policyjnymi. Moim ulubionym psem jest Peppa Dog. Oczywiście, jak jest dostępny, to go zawsze zabieram na patrole i się nigdy nie nudzę.
Nazywam się Antonio Kaszka. Pracuję jako policjant od dłuższego czasu. Zaczynając od początku, do nas dostać się jest w taki sposób. Zapraszamy wszystkich na akademię, która odbywa się po ogłoszeniu. Najczęściej są ogłaszane kilka dni przed lub w czasie, albo tego samego dnia. Jest podana godzina, jest podane, co trzeba mieć. Wtedy zapraszamy wszystkich. No i tylko najlepsi się dostają po sprawdzeniu ich. Pamiętajcie, żeby być niekarani, jak chcecie się do nas dostać.
A few moments later.
Siemanko Luka, w jakim jesteś wydziale i co najbardziej kochasz w LSPD?
Siema Benetti, jestem w Wydziale FTO i zajmuję się prowadzeniem akademii oraz wykonywaniem przeróżnych szkoleń LSPD. W LSPD najbardziej kocham kadetki oraz moje wypłaty.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Ja to topka, ona cała mokra na mój widok. Kiedyś nie miałem nic, dziś podjeżdżam limuzyną.
Jak sami widzicie, LSPD to jedne wielkie sigmy. Pozdrowienia od zarządu. Zapomniałbym dodać link do Discorda LSPD w opisie. Tam znajdziecie więcej informacji o całej akademii, jak i procesie rekrutacji.